Zima na ramiona moje spadła, niewinnością białym śniegiem. Pierwsza gwiazda już na niebie, nie ma, nie ma ciebie.
Tęsknię do spokoju, takiego z kwiatów i gałęzi drzew, zdrowych i spróchniałych, za zdartymi kostkami, miętą i dzikim panem kmienkiem. Za miejscem nie z ludzi. Dalej nie wiem, co miałeś na myśli wtedy, gdy o nienawiści i miłości do życia mówiłeś. Dobre, bo ja chyba na serio nienawidzę.
Śnieg zasypał dzisiaj wszystkie drogi.
Jednej rzeczy żałuję, wiesz? Tego, że poznałam ciebie. Może cofniemy czas, chcesz? By los nie zbliżył nas do siebie. Nie będę bez końca na twój uśmiech czekać, jak dotąd czekałam, bo to nic nie zmienia. Nie będę więcej przed tobą uciekać, tak bardzo bojąc się odrzucenia. A jeśli kiedyś w noc piękną szalenie gwiazda spadając blaskiem mnie zaskoczy, jedno tylko wypowiem życzenie, żeby przenigdy nie spojrzeć ci w oczy. Oczy tak piękne jak żadne inne, właśnie w tych oczach się zakochałam. Jedno spojrzenie, całkiem niewinne, przez nie z miłości zwariowałam. A jakby to było, gdybym cię nie znała? Już nieraz zadałam sobie to pytanie. Kogo bym wtedy tak bardzo kochała? Nie wiem. I niech tak zostanie. O dębie. Ależ przepięknie szumią gałęzie, niczym zaspane łby morskich fal, niczym ostatnie ciepłe krwi metry w uszach złoczyńców wbitych na pal. Jakże cnotliwie kulą się listki, świeże, niewinne, lecz pełne sił. Jak skromny mocarz, że gdy go spytać grzecznie o zdrowie, to by się skrył. Cóż za cudowna giętka korona pnie się do niebios białych jak sól. Chociaż drewniana, to urokliwsza od tej, u której spodu tkwi król. Jak obrzydliwie zwisa Joachim pośród konarów rozległej mgły. Gdzież jest harmonia? Gdzie estetyka? Dlaczego trupie jesteś tak zły? Ależ prześlicznie, ciasno i czule kora otula swój szary pień. W miłosnym splocie trwają bezgłośnie, rzucając czarny, głęboki cień. Cóż za fantazja bije spod ziemi, gdzie korzeń wije się wszerz i w głąb. Ile radości może dostarczyć tak zjawiskowy i prężny dąb.
Hej, Bóg się rodzi,
Dałam ci miłość bezwarunkową. Przyglądałeś się jej podejrzliwie przez mędrca szkiełko i oko. Analizowałeś jej skład chemiczny, jej aspekty fizyczne, siłę, moc, natężenie. Ona czekała na wynik tej próby. Łaskawie wpuściłeś ją za próg, ale osłabła od chłodu, jakim powiało od ciebie. Odeszła z mocnym postanowieniem poprawy. Już nigdy nie będzie umierała ze smutku. Czy trzeba mieć powód, by tańczyć w deszczu? Czuć na skórze zimne krople? A czy trzeba mieć powód, by siąść z kubkiem zbyt mocnej kawy na zimnym parapecie i patrzeć w ciemną noc? Skupiać swoją uwagę tylko na ułożeniu gwiazd i migotaniu ich na tle błyszczącego księżyca? Czy są powody, aby serce wyło do utraty tchu? Nie myśleć, nie robić już nic, tylko patrzeć? Czasem robiąc krok w przód, mimowolnie cofamy się na sam start. Życie jest takie nieprzewidywalne. Jednego dnia mogłabyś przenosić góry, a następnego ranka świat usuwa ci się spod stóp i masz wrażenie, że spadasz tak nisko, zaraz upadając pod samą bramę piekieł. Szkoda, że poduszka nie może chłonąć smutku, tak jak zbiera w sobie łzy. A teraz dwa wiersze z kategorii B, czyli z kategorii satyrycznej. Koniec końców. Świat się w grudniu skończyć ma, ludzi już ogarnia strach. Każdy krzyczy ile sił, że nie będzie dłużej żył, że zbyt wiele zrobił złego, wcześniej nie pamiętał tego. Świat się kręcił, dziś przestanie, Boży koniec na śniadanie. A ja tylko siedzę uśmiechnięty, bo nie wierzę w dzień przeklęty. Mi to lata koło nosa, póki wieje wiatr we włosach, póki słońce jasno świeci, póki się wesoło bawią dzieci, póki ryby ciągną sieci, póki czas spokojnie leci, póki cicho szumią drzewa, ptaki nie przestaną śpiewać, ludzie się uśmiechać chcą, rzeki brzegi ciągle rwą, krowy dają dobre mleko, ciężkie skrzyni czasu wieko nie otworzy się za Chiny, za dwusetne urodziny, póki Polak się wykłóci, marnotrawny syn nie wróci, póki Rusek nie wypije wody, Niemcy z wojen zniosą trudy, póki Grek się nie wzbogaci, siostry nie odnajdą braci, póki Włochy kasę mają, a komary wciąż latają, póki Real z Barceloną nie wygrają wspólną stroną, póki świat dzień za dniem się sączy, świat nieprędko się zakończy. I z kategorii B, też z satyrycznych, Pulsujący kret. Straszna sprawa.
Pierzyna okrywa me wszystkie kończyny. Jest ciepła, a słodka jakoby maliny, co często w dzień letni były spożywane, kiedyśmy w chruśniaku leżeli nad ranem. Z zielonymi końce, różowymi kulki, które poplamiły przód mojej koszulki. I wszyscy sądzili, żem w brzuch się zraniła. Matula mnie nawet prędko opatrzyła i wnet proszek obu miał zostać użyty, gdyż dobry jest na brud, nawet ten ukryty. Tak leżę w swym łóżku, wspominając chwile gorące i smaczne, jakoby daktyle, kiedyśmy pod drzewem w lesie egzotycznym, zachwyceni dobrem ich gastronomicznym, pożerali z chęcią te owoce miłe. Tak myślę, próbując zgromadzić mą siłę, by odkryć swe ciało gwałtownym szarpnięciem, łykając, jakbym była małym pacholęciem. Próbuję, lecz zaraz chłód do mnie dociera, jak stary żaglowiec, wielka karawela, którą to spływali straszliwi piraci, rośli, bardzo grubi, bardzo brodaci, aby nam odebrać drzewo daktylowe, głowy, a wraz z nimi naszą cenną mowę. Lecz się nie powiodły ich brutalne plany, bośmy pokazali, kto szczur, a kto pany. I budzik znów wrzeszczy, bez ładu i składu, budząc mnie, rodzinę i wszystkich sąsiadów. Włączam funkcję drzemki i na nieco czasu wracam do snów moich bezkresnego lasu. I mama mnie błaga, Marysiu, odmawiam. I myśli o lekcjach w ciemny kąt odstawiam i turlam się w łóżku to w lewo, to w prawo. Przecież to też może być miłą zabawą. Nie potrzeba zaraz wstawać i pić mleka, gdyż do 8:00 jeszcze droga jest daleka. O ludzie, jak ciężka ta pościel łóżkowa, nie potrzeba było z tej firmy kupować. Leży na mnie, jakby była wielkim głazem, uciska mój tułów i za każdym razem, gdy zrzucić ją pragnę, bardziej nań napiera i grzeje, jakoby grzejniki z tostera. Wnet czuję nieznaczne na mej nodze drgania. To mama odciąga mnie ręką od spania. Więc wciskam się w ścianę, robiąc wielką wnękę, gdyż jestem ciągnięta za włosy, za rękę. I wrzeszczę, ratujcie, drodzy towarzysze. Lecz znowu mój budzik w pierzynie gdzieś słyszę. Znajduję i rzucam o sufit. 3 razy. Duszę go i wkładam do niedużej wazy, parującej jakimś napojem gdzieś z wnętrza, tworząc w świetle poranka mozaiki jak tęcza, co często po burzy łuk swój ukazuje, pięknie półkoliście, jakoby markuje, które dawnymi czasy cięłam na połowę, by nakarmić siebie, gdyż jej fioletowe barwy jak promocja kusiły wspaniale. Ale budzik w wazie wrzeszczał głośno dalej. Wyciągam telefon obklejony cieczą, co nie jest najmilszą na tym świecie rzeczą, wkładam swoje kapcie w podhalańskim stylu, które udzielają stopom mym azylu, jakoby jaskinia włochatej zwierzynie, kiedy w las w śniegowej topi się pierzynie. Krzyczę, gdyż but lewy na stopie mam błędnej, piję łyk herbaty lekko moczopędnej i zmieniam dokładnie kapci ułożenie, co zapewnia moje duchowe spełnienie.
Zerkam zegarek, szybko zapominam, gdyż o moją głowę uderza futryna. Brzydko ją wyzywam, wchodzę do łazienki, aby zmyć te wszystkie poranne udręki. Gdy już jestem w miarę do wyjścia gotowa, a za progiem stoi nogi mej połowa, żołądek nagle drga nagle jakoby w rozpaczy. A że znam go długo, więc wiem, co to znaczy. Uśmiecham się na dół, by zobaczył minę i cofam się za próg, by zwalczyć przyczynę niezadowolenia mojego organu, chcąc wyleczyć malca z tego złego stanu. Czego chcesz, kochany? Pytam przed lodówką. Mogę cię nakarmić cielęcą parówką, nie chcesz? Mam ser żółty oraz jajka. Tu w opakowaniu jest ich cała szajka. Wiem, drogi żołądku, lubisz jajecznicę. Gdy ją widzisz, takie wielkie masz źrenice. I przyrządzam prędko to królewskie danie, tak rekompensując sobie niewyspanie, a przy doprawianiu dla dobrego smaku pieprzniczka jak purchawka daje swego znaku. Ja i mój żołądek w ciszy spożywamy. Lepsze to niż frytki albo burgerhamy, bo to skokoż polskich potrawa jest zdrowa i bardzo radosna, jak na łące krowa. Dzika lub zwyczajna, w stajni uchowana, spożywa soczystą trawę wczesno z rana i rozkosznie hasa, machając dojkami, mieląc swym językiem, ruszając nozdrzami, wirując ogonem, ryjąc kopytami i kusząc buchaja lśniącymi łatami. Tak też jajecznica nasza narodowa sprawia, że do wyjścia jestem wnet gotowa. Heja, heja, mówię i ubieram buty. Węzeł ze sznurówek pięknie już uknuty, zakładam swą torbę ważącą 2 tony, więc chwilę się chwieję w różne świata strony, a gdy już uchwycę ważną równowagę, swoim ustom dziką nadaję powagę i wraz z jajecznicą oraz zeszytami idę rozlicznymi szarymi schodami. Wiją się te stopnie jakoby złe żmije, bardzo denerwują zaspaną Maryję. Nucę więc pod nosem melodie ludowe, aby zatuszować wszelkie złości nowe. I wnet źli sąsiedzi przez drzwi wyglądają. Przecież tylko nucę, chyba się nie znają. Przez ostatnie schodki turlam się boleśnie, by przyspieszyć wyjście i w szkole być wcześniej. I moje kończyny, lekko popękane, ale wciąż żywotne, w jeszcze znośnym stanie, wynoszą mnie z klatki, a mrozy siarczyste wykonują ku mnie ruchy zamaszyste. Cofam się więc blada oraz zapłakana. Ależ mnie nieszczęścia spotykają z rana. Ale krzyczę, hola, co to dla mnie wiatry? Przejdę to tak miękko jak kozica Tatry. Kozica, co pyszczek ma taki mechaty, nie straszne jej żadne górskie tarapaty. I stąpam chodnikiem, licząc wszystkie płyty, mając w duszy cały ranny ból ukryty. Ciemna jezdnia jednak krok mój zatrzymuje. Czuję wszelkie ciepło, co ze mnie paruje, więc popędzam wzrokiem wszystkie samochody, jedne mniej, a drugie znaczniejszej urody. Aż w końcu ogromnych szkolnych drzwi dopadam, swym łasiczym krokiem pod klasę się skradam i wtem nauczyciel mięsiste spóźnienie wpisuje w dzienniku, a ja krzyczę nie, nie.
Tak oto codziennie, moi braciszkowie, mija Marii pora, co się rankiem zowie.
Śnieg zasypał dzisiaj wszystkie drogi, niewinnością białym płaszczem. Twoich śladów nie wypatrzę, nie mam cię na zawsze. Hej, moje góry i doliny, widziałyście może dziś, dokąd odszedł mój jedyny. Hej, Bóg się rodzi, moc truchleje, nie ma, nie ma ciebie. Hej, moje góry i doliny, odpowiecie może mi, dokąd odszedł mój jedyny. Hej, Bóg się rodzi, moc truchleje, nie ma, nie ma ciebie. Moc truchleje, nie ma, nie ma ciebie. Moc truchleje, nie ma, nie ma ciebie.